Sometimes I still hear your voice. It's telling me you'll catch my fall. So how do I feel the ground? I wear my heart, you wear a crown. Wish I wasn't late to know. Stars don't shine when there's only satellites. I feel like hell and you're in paradise. I'm so glad, and yet I'm not. I was too blind to know. I fell harder than I thought when I fell. When I fell for a demon. I'm so glad, and yet I'm not. I was too blind to know. I fell harder than I thought when I fell. When I fell for a demon. I'm so glad, and yet I'm not. I was too blind to know. I fell hard, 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 hard.
Turn up. When I fell for a demon. A tidal wave with no remorse. I try to fix, you made it worse. Light up the match and burn some more. I see the angel in his eyes. I'm so glad, and yet I'm not. I was too blind to know. I fell harder than I thought when I fell. When I fell for a demon. Sometimes I still hear your voice. It's telling me you'll catch my fall. So how do I feel the ground? I wear my heart, you wear a crown. Wish I wasn't late to know. Stars don't shine when there's only satellites. I feel like hell and you're in paradise. I'm so glad, and yet I'm not. I was too blind to know. I fell harder than I thought when I fell. When I fell for a demon.
I'm so glad, and yet I'm not.
Sul, sul, moi mili, z tej strony Crazy Cat, natomiast to jest seria Ponury Skowyt. Jest to już siedemnasty odcinek, a mówię wam to dlatego, że do końca serii myślę, że zostało bodajże trzy odcinki, więc dzisiaj wyjątkowo znów wybieramy się do Moonwood Mill. Być może to po raz ostatni, nie jestem do końca tego pewna. Najwyżej jakoś to w cutscence będę tam wyjaśniać fabularnie. Jak zauważyliście w ogóle w cutscence, którą zrobiłam bodajże dwa dni temu, no niestety trochę też mnie męczy katar, więc cutscenkę musiałam sobie rozłożyć. Natomiast wracając do tematu, to w cutscence Sierra chce wyjść za Grincha, żeby mieć tutaj, że tak powiem, współpracę z czarodziejami przeciwko Christopherowi. Zobaczymy, jak to wyjdzie, zatem zapraszam was do oglądania. Mam nadzieję, że nie będzie problemów, bo za chwilę muszę też zaktualizować Gishade'a, zatem trzymajcie za, za mnie kciuki. I tak właśnie prezentuje się stylówka naszej Hatice, zwłaszcza że dzisiaj jest częściowe zachmurzenie, niby jest chłodno, no ale powiedzmy jest tak znośnie. Ona tutaj w sumie yy, ostatnio niewiele robiła, no w sumie poza pewnymi zmianami. I jak zauważyliście, ja tutaj zmieniłam yy, sobie ten fotel, a właściwie tą sofę, a te dwa krzesła dałam tutaj do tyłu. W ogóle yy, myślę, że teraz yy, ten kącik salonowy prezentuje się lepiej. Jedyne, co zmieniłam, bo zauważyłam, że nie mogę tutaj wykorzystać tej przestrzeni, żeby tutaj przejść koło barku, więc przeniosłam sobie tutaj drzwi, a właściwie ten łuk bardziej, żeby tutaj móc przejść. Z góry myślę, że to też w sumie prezentuje się dobrze. Kuchnia niewiele się zmieniła, oprócz, że doszedł barek i y, trochę pobrałam właśnie C C. Mm, sypialnia w ogóle się nie zmieniła. Pokój gościnny też nieruszony póki co. Pokój młodego. Młody tutaj też niewiele dostał zmian, więc myślę, że formalnie no, prezentuje się dobrze. Jak widzicie, mamy już godzinę dość późną, więc myślę, że będzie ciekawie się działo, więc ja już tutaj wyjdę z nią i zaraz się po prostu przeniesiemy, że tak powiem, do Moonwood Mill, żeby tam rozegrać główną część dzisiejszego odcinka. A tamtędy wyszłaś. To ja ci nie ustawiałam, że tutaj mają być drzwi wejściowe? Nie, no tutaj są. No dobra, zatem my się przenosimy z naszą tutaj Hatice do Moonwood Mill.
I jak możecie zauważyć, nasza Hatice już nie wiem, czy flirtuje, czy po prostu próbuje zagadać do Darrella. <laughs> Darrell wygląda, jakby już był po kilku piwach wstawiony, więc no ciężko mi to określić. Tutaj w ogóle zauważyłam dość ciekawą sytuację, że Lolu i Elena bodajże, tak, Elena Stroud, czyli yy, właściwie to bratanica naszego yy, Vlada, tutaj chyba nie wiem, czy też zarywa do Lolu? No nie wiem, czy tutaj byśmy chcieli coś takiego. Na razie ja bym chciała się wybrać tutaj. Mm, kim ty jesteś w sumie? Leon Wojewoda. A ja bym chciała zrobić sobie tutaj taki drink. A właściwie mm, przygotowywanie specjalnego drinka, bo niby mogliśmy to właśnie zrobić tutaj, jeśli chodzi o ten lek, tylko nie widzę tej możliwości. E, przyrządź drinka, przygotuj. No właśnie, ja bym chciała coś e, specjalnego przygotować. Moment, e, tutaj było. E, aha, trzeba jeszcze znaleźć przepis. E, nie wiem, jak przygotować. Sekrety przepisu leżą w Moonwood Mill. Czyli albo trzeba się dostać do biblioteki, bo raczej tutaj obstawiam, że rozmowa może nie wystarczyć, ale spróbujmy pogadać z Lolu. Zobaczymy, czy to by nam się w sumie zaliczyło. No nie spróbujemy go uwieść raczej. Raczej chciałabym przyjazne... Mm, może mm, okazujmy empatię. Ja bym po prostu chciała tutaj porozmawiać z Lolu na ten temat, jeśli by się to się w sumie udało, bo widzę, że Brytanii to dzisiaj nas stalkuje dosłownie. Ale zaraz zobaczymy. Niech to będzie jakieś wilkołacze. Dziel się wilkołaczymi przeżyciami, chyba tak. Niemniej chcieliśmy by z nim tutaj zagadać, że chcemy przestać być wilkołakiem lub że potrzebujemy po prostu tego leku, żeby móc tutaj przestać być wilkołakiem. Się pozostanie przyjaciółką szalonych kłów. Ja się obawiam, że to nas w sumie może mm, doprowadzić do tego, że a, może to też kliknę, że przestaniemy być alfą, ale dobra, tu ci kliknę. Widzę, że Jacob się też po pojawił, więc on chyba za swoją żoną, bo w sumie Brytanii tu jest jego żoną. Ja bym chciała coś na temat yy, yy, tego, możliwości tutaj leku. Nie wiem, czy to nie będę musiała iść do biblioteki. Niemniej na tą chwilę jeszcze powiedzmy zagadamy Lolu, a za chwilę najwyżej pójdziemy tutaj yy, do tej biblioteki, jak tutaj zaplanowałabym. A najwyżej na koniec pójdziemy jeszcze do rodziny. Tak patrzę, co tu mu-, możemy tutaj wybrać. Przyznaj, że interesują cię wampiry. Myślę, że to by mogło być tak. Więc taka swobodna dyskusja między nimi. Chociaż widzę, że tu powoli też się zbierają yy, wampiry, bo jak dobrze pamiętam, Markus jest przecież synem Armanda. Yy, więc tutaj naprawdę yy, ten bar to tak skupia dość dużą liczbę nadnaturalnych postaci. Ale tu widzę, że raczej więcej nie uda mi się uzyskać. Jakbym chciała nawet spróbować coś w tym klimacie wybrać, że nie, to raczej nie to. Kurczę, no chciałam tutaj coś odnośnie przestania bycia wilkołakiem, ale chyba tego nie znajdę. Może zapytaj o Moonwood Mill? To raczej nie, ale pasje, plotka. Zapytaj o Moonwood Mill, może coś ci zdradzi na temat leku. E, Dobra, może jeszcze aktywności. W aktywnościach nie. Może wybierzemy to, co prawda raczej tłumaczenia do tego nie ma, więc yy, tutaj raczej yy, rozmowa by była na ten temat. Ciekawe, co on tutaj nam robi. Okej, myślę, że się z nim pożegnamy i udamy się po prostu do biblioteki. Tam już raczej powinniśmy mieć jakieś wiadomości, bo raczej tutaj myślę, że już się nam nie przydadzą, więc tak, my się już po prostu pożegnamy z nim i udamy się do biblioteki, która jest bodajże po drugiej stronie, więc my się już tam widzimy. O, widzę, że nawet Eleonora nam się pojawiła, ale my idziemy do biblioteki. Jak mówiłam, jesteśmy już przed biblioteką, więc myślę, że tutaj się udamy na pewno zobaczyć za jakimiś książkami. Tylko kurczę, zastanawiam się, co byśmy powinni tutaj czytać, czego, co może nam się przydać. Może to... Nie wiem, czy ktoś tu w sumie jest, więc rozpalimy w kominku. Ja myślę, że w sumie może tu nikogo nie być na tą chwilę. Przecież nie widzę, że tutaj e, dwóch e, śmiertelników jest, więc ktoś jednak tutaj chodzi do tej biblioteki. Szkoda, że to zazwyczaj właśnie są śmiertelnicy, nie są to e, wilkołacy. Chociaż moment, nie, kolejny tutaj ten. Ja bym w ogóle chciała zmienić tutaj światło, ale coś czuję, że <laughs> nie dam rady teraz. No ale dobra, niech tutaj się pali w kominku. A ty sobie sprawdzić. No ja wiem, że tutaj cię bardzo y, trapię. Nie wiem, czy coś jeszcze możemy tutaj wybrać. A może usiąść sobie?
I czytać tutaj byłoby o wiele lepiej dla nas. Ja tak jeszcze obczaję, czy tutaj jakaś książka jest, yy, która by pasowała do tej tematyki, którą chcemy. Wilkołacza zima, wilkołacz sąsiedztwa. Oj, no ciężko to widzę. No, tutaj niestety będzie nam trochę prześwietlało, nawet jakbym przecież... O, okej. Niech to sobie świeci, yy, znaczy, o, chciałam powiedzieć, niech to świeci, ale dobra. Yy, po prostu włączymy ten, yy, te wiatraki. Spróbuję tutaj yy, jednak yy, coś zmienić, chodzi o pomieszczenie, bo trochę za jasno mam. O, coś takiego, no teraz to już lepiej to będzie wyglądało. Coś się dowiedziałaś w sumie? Zapach niebezpieczeństwa, dobra. Raczej nam tutaj nic nie pomogło to. Jeszcze tutaj sprawdzę, czy w tym barze byśmy mogli przygotować tego drinka. No nie, nadal, kurczę, muszę szukać przepis, tylko właśnie, gdzie ten przepis mogę znaleźć? Bo ja myślałam, że tutaj chyba w bibliotece. W najgorszym <laughs> razie będę musiała to szczytować, ale wolałabym nie. Wolałabym po prostu przygotować tą miksturę, ale tutaj też, no nie. Niby mamy składniki, a nie <laughs> możemy przygotować jednej mikstury, która nam się naprawdę by przydała po prostu do relacji z naszym przeciwnikiem. No chyba że jeszcze w jednym miejscu byśmy szukali, ale to obstawiam, że raczej to nie tu. No a teraz gdzie usiądziesz? Tutaj sobie usiądziesz, dobra. Ciekawe, czy jakieś komunikaty wcześniej nam wyskakiwały oprócz <laughs> lastów. Bo dzisiaj mam jakiś yy, feler do tego. Dobra, jeszcze poczytasz i najwyżej się chwilę zdrzemniesz, a my się spotkamy nad ranem. Coś wyszło? No dobrze, to może jeszcze jedną spróbujemy przeczytać. Niech stracę. Właśnie są dwie, więc dobra, jeszcze tą i jeszcze tamtą. Dobra, to już podziękujemy. Niech schowa, niech schowa sobie do wyposażenia. Trzeba już odkładać, bo jedną zabrałaś w sumie. Czy ktoś tu jeszcze jest? Czy mi się wydawało? A, tutaj muzyka po prostu leci. Okej. Dobra, to my się spotkamy z rana, niech sobie poczyta na razie. Dobra, odbywamy w sumie o siódmej, a właściwie za chwilę ósmej rozmowę z Rory. Ale chyba ona się nam nie zmieni, więc spoko. Z tego, co zauważyłam, to po prostu musimy jeszcze zdobyć pamiętnik. Myślałam, że <laughs> wystarczy przeczytanie jakiejśkolwiek książki, więc myślę, że tutaj jakieś Komplementy będą na wagę złota. A zaraz po prostu się yy, pożegnamy z nią, bo nie chcemy już być w sumie wilkołakiem. No przyjaźnimy się, ale na, no raczej nie planujemy związku. Ja myślę, że tutaj nawet yy, zmienimy na momencik strój, jak mi się uda kliknąć. Stroje. Mamy ten drugi bodajże. I teraz wygląda ok. Powiedzmy wcześniej ten sweterek miała założony inaczej, a teraz też inaczej. Więc jako, że nie możemy tu więcej e, zdziałać, to wracamy na pewno do biblioteki, a biblioteka bodajże mieści się tutaj. No, mam nadzieję, że nam nie mm, zechce tutaj nic e, wniuchać, żeby mnie kurczę przełożyło. To sobie, żebym chciała jeszcze ten y, pamiętnik zdobyć. Widzę, że tu Bella i Mortimer sobie rozmawiają, więc szukamy dalej. No w sumie ja tutaj nie widzę tej książki. Yy, może otwórz? Nie, tutaj też nie bardzo, bo to powinien być pamiętnik naszego przyjaciela, a go tutaj w sumie nie widzę. Jeszcze raz tak sprawdzę, ale no nie, to nie jest to, co byśmy szukali. Nie wiem, czy tu można jakiś komputer, to sobie byśmy może kupili mm, pamiętnik, ale nie, tutaj też nie widzę. Może tutaj u góry by było, ale też tak coś obstawiam, że może być z tym problem. No, tutaj jest, to jest to, ale nie to, co potrzebujemy. No to spróbujemy może zamówić coś takiego. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ja bym chciała po prostu móc tutaj kupić tą książkę. Zamów, a nas interesuje książka. Kup książki. Niech teraz to by był pamiętnik. Nie wiem, czy coś tutaj by mogło być. Odnośnie aspiracji fantastyczne. E, pamiętnik. Trzeba... Też nie to, kurna. Próbuję zejść na dół. Zobaczymy, czy teraz to by mogło być osobisty pamiętnik, ale nas interesuje pamiętnik naszego wilkołaka. A coś czuję, że też tu może być problem, żeby go y, nawet kupić. Że tak przejdę przez całe te, ale no nie bardzo nam to wychodzi. Mm, Smrok raczej to nie jest to. No myślałam, że z tym y, pamiętnikiem to będzie o wiele lepiej. Nie, bo jest owocowa zagadka. Tutaj y, sfora i uprzedzenie. No nie widzę tego y, nieszczęsnego pamiętnika i coś czuję, że tutaj może być ciężko go już y, dostać. Więc w takim razie trochę y, Pewnie przyczytuję i spróbujemy coś yy, bodajże tutaj. No, teoretycznie to lekarstwo nie jest do końca nam potrzebne. Niby jest, ale mm, koniec końców może inaczej to ogarniemy. Mm, kto tu jest? Yy, a, ona jest bibliotekarką. Dobra. A ty, ty dopiero dobiegniesz tutaj za chwilę. Co by nie mówić, wow, jeszcze nam y, nasz doktorek y, przychodzi, <laughs> więc ojoj. No liczyłam chociaż, że kurczę, tych książek będzie trochę więcej. No praktycznie to, co chciałam dzisiaj zrobić, to tak nie do końca nam wyszło, a bynajmniej wyszło tak, że tylko porozmawialiśmy, a nie zrobimy tego leku. No w sumie, żeby przygotować, no to musimy jeszcze pozwiedzać trochę miasto, ale myślę, że to już zrobię poza kamerą. Niech ona tutaj sobie jeszcze poszuka tych informacji, może coś ciekawego znajdzie. Zobaczę tylko, jak nasz Brent się ma. Lęk przed pieniążkami. Młody jest w szkole, jest nawet dobrze, tylko rusza mu się ząb. Więc no, zobaczymy, co tutaj nam Hatice znajdzie. My tu osiągnęliśmy bodajże pierwszy chyba poziom. Ona jest w ogóle głodna, więc ja tu myślę, że w sumie skończę ten odcinek już teraz. I tym formalnie kończymy ten odcinek. Ja was zapraszam na krótką cutscenkę. Do usłyszenia w kolejnych seriach. Do zobaczenia. Cześć!
Sometimes I still hear your voice. It's telling me you'll catch my fall. So how do I feel the ground? I wear my heart, you wear a crown. Wish I wasn't late to know. Stars don't shine when there's only satellites. I feel like hell and you're in paradise. I'm so glad, and yet I'm not. I was too blind to know. I fell harder than I thought when I fell. When I fell for a demon. I'm so glad, and yet I'm not. I was too blind to know. I fell harder than I thought when I fell. When I fell for a demon.
I'm so glad, and yet I'm not. I was too blind to know. I fell hard, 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 hard. Turn up. When I fell for a demon. A tidal wave with no remorse. I try to fix, you made it worse. Light up the match and burn some more. I see the angel in his eyes. I'm so glad, and yet I'm not. I was too blind to know. I fell harder than I thought when I fell. When I fell for a demon. Sometimes I still hear your voice. It's telling me you'll catch my fall. So how do I feel the ground? I wear my heart, you wear a crown. Wish I wasn't late to know. Stars don't shine when there's only satellites. I feel like hell and you're in paradise.